Jeżeli chcesz rozwinąć kanał, musisz poznać te osiem rzeczy, na które większość małych albo początkujących youtuberów w ogóle nie zwraca uwagi. Zignorowanie któregokolwiek z tych punktów może znacząco zmniejszyć potencjalny rozwój twojego kanału, szczególnie kiedy masz mały kanał albo dopiero zaczynasz. Patrząc z drugiej strony, w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach przypadków wykorzystanie ich wszystkich bardzo pozytywnie wpłynie na ilość wyświetleń oraz subskrypcji. Szczególnie jeżeli skupi się na szóstym punkcie, natomiast zacznijmy od początku. Przede wszystkim chcesz zadbać o to, by każdy twój kolejny film trafił w zainteresowania osób, do których już wcześniej dotarłeś lub dotarłaś. Nie możesz dopuścić do sytuacji, w której wypuszczasz filmy, które nie interesują w ogóle twoich dotychczasowych widzów, szczególnie kiedy dopiero budujesz kanał. Przykładowo, jeśli dziesięć pierwszych filmów na twoim kanale było o tym, jak zaparzyć herbatę, a jedenasty będzie na przykład o tym, jak naprawić silnik w samochodzie, to na dziewięćdziesiąt procent osoby, do których wcześniej dotarłeś lub dotarłaś, nie zainteresują się tym filmem, bo nie interesuje ich samochód, tylko parzenie herbaty. Tutaj można oczywiście spytać, no i co z tego, najwyżej ci ludzie go nie obejrzą, ale ten film trafi do innych ludzi. No właśnie problemem jest to, że nie do końca tak będzie, ponieważ mamy coś takiego na YouTubie jak algorytm i ten algorytm zobaczy, że najbardziej oddana grupa widzów, twoi subskrybenci, w ogóle się filmem nie interesują, w związku z czym algorytm uzna, że chwilę, no jeżeli ci ludzie nie klikają w ten film, to z tym filmem musi być coś nie tak. Dobra, to ja go zakopuję i nie będę go pokazywał na YouTubie. Co prawda jest to spore uproszczenie, żeby nie komplikować, ale tak to mniej więcej wygląda. Więc jeżeli chcesz, żeby algorytm polecał twoje filmy, żeby twój kanał się rozrastał, żebyś docierał lub żebyś docierała do nowych ludzi, trzeba ustalić jedną konkretną tematykę kanału i tej tematyki się trzymać. Oczywiście czasem można wrzucić film o czymś innym, ale nie na początku, kiedy dopiero budujesz kanał. Kolejną istotną rzeczą jest dopasowanie się do ludzi, do których chcesz trafić. Bzdurą byłoby takie prowadzenie filmów, jeżeli chcesz trafić do na przykład czterdziestoletnich przedsiębiorców. Jest to styl, który stosuje się zazwyczaj, jeżeli chcemy trafić do dzieciaków. Warto jest określić swoją grupę docelową i do niej, do ich wymagań dostosować swoje filmy. Mam tutaj na myśli prowadzenie, montaż, czy przykładowo kolor i styl miniaturek. Ale nie tylko. Istotne też mogą być takie rzeczy jak potrzeby, marzenia czy problemy. Czyli mówiąc krótko, stworzenie sobie takiego przykładowego awatara. Dzięki niemu możemy lepiej dopasować content do osób, do których chcemy dotrzeć. I tutaj podam Ci dwa przykłady. Pierwszy z nich: tworzysz kanał o grze X Y Z i chcesz trafić do osób, które grają w tą grę. I zdajesz sobie sprawę z tego, że ich potrzebą jest lepiej nauczyć się grać, a problemem jest brak wiedzy i umiejętności. Drugim przykładem jest sytuacja, w której tworzysz kanał o uprawianiu warzyw w przydomowym ogródku. Twoją grupą docelową są amatorzy ogrodnictwa, prawdopodobnie w wieku pięćdziesiąt plus. Jakie oni mogą mieć problemy czy też marzenia? Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, ale załóżmy, że problemem jest stonka, a marzeniem dorodne plony. Co nam to daje? Znając marzenia, potrzeby czy też problemy naszej grupy docelowej, lepiej jesteśmy w stanie dostosować filmy, które będziemy chcieli nagrać na nasz kanał. Jeżeli potrzebą jest lepiej nauczyć się grać, idealnym pomysłem na film może być na przykład dziesięć zagrań, które musisz znać. Jeżeli problemem jest brak wiedzy i umiejętności, idealnym filmem może być trzy codzienne ćwiczenia każdego pro playera. Jeżeli problemem jest stonka w ogrodzie, idealnym pomysłem na film mogą być trzy niezawodne sposoby na pozbycie się stonki z twojego ogrodu. Jeżeli marzeniem są dorodne plony, idealnym filmem może być pięć rzeczy, które robi każdy rolnik, a ty prawdopodobnie nie. W ten sposób tworzysz filmy, które są odpowiedzią na zapotrzebowanie ludzi.
Filmy, w które ci ludzie będą o wiele chętniej klikać, bo to rozwiązuje ich problemy, spełnia ich marzenia albo zaspokaja ich potrzeby. Okej, Mateusz, spoko, ale skąd ja mam to niby wiedzieć? Dwie możliwości. Pierwsza z nich to po prostu wymyślić. Takie rzeczy jak wiek, płeć czy zainteresowania jesteś prawdopodobnie w stanie określić. Jak się zastanowisz, jaką masz tematykę, no to możesz określić, kto może taką tematykę chcieć oglądać. Marzenia, potrzeby, obawy, strach, problemy i tak dalej możesz po prostu założyć. Aczkolwiek z drugiej strony możesz też zrobić coś, czego dziewięćdziesiąt dziewięć procent małych youtuberów w Polsce nie robi. Internet jest pełen danych i informacji, wystarczy po nie sięgnąć. Jeżeli naprawdę chcesz odnieść sukces na YouTubie, bardzo dobrze jest to zrobić, a często zajmie ci to jeden czy maksymalnie dwa dni. Chcesz lepiej poznać swoją grupę docelową? Udaj się w miejsca, gdzie ta grupa spędza czas, czyli przykładowo serwery Discord, grupę na Facebooku czy komentarze na YouTubie. W tych miejscach ludzie właśnie bardzo często piszą o swoich problemach czy też potrzebach i możesz się tam dowiedzieć, czego potrzebują. Natomiast jeżeli chcesz dowiedzieć się przykładowo, jak prowadzić swoje filmy, jak je montować, jakie miniaturki robić, możesz po prostu sprawdzić, jak robią to inne, większe kanały w twojej tematyce. Research, czyli trzeci z ośmiu punktów, w Polsce jest dosyć rzadki, no może poza inspirowaniem się, jeżeli chodzi o pomysły na filmy, ale jeżeli chodzi o resztę, mało youtuberów w Polsce to robi, gdzie w Stanach każdy większy twórca czy kanał robi to regularnie. Przykładowo Ryan Trahan zrobił taką miniaturkę, a następnie taką i na obydwu filmach osiągnął około dwudziestu milionów wyświetleń. Nagle miniaturek z ciemnym tłem i jasnym pomarańczowym strojem zrobiło się jakby więcej na YouTubie. Czy to jest przypadek? No nie sądzę. A właśnie research bardzo przydaje się przy szóstym punkcie, do którego zaraz dojdziemy, bo punkt czwarty jest dosyć krótki. Do tej pory głównie skupialiśmy się na przygotowaniach i nie bez powodu, bo to nie są już te czasy, kiedy wystarczyło wziąć kamerę, w miarę ciekawie do niej mówić i BOOM! Nagle tysiące wyświetleń. Teraz trzeba przygotować siebie, przygotować content i przygotować sprzęt. Na szczęście z tym nie ma tragedii. Na początek prawdopodobnie wystarczy Ci Twój smartfon, mikrofon krawatowy, na przykład Audio-Technica A T R trzy trzy pięć zero i jakieś światło, czyli na przykład słońce albo softbox. Nie musi być nie wiadomo czego typu lustrzanka za dziesięć tysięcy z obiektywem za piątkę, ale jednocześnie musisz pamiętać o tym, że musi to jakoś wyglądać, a przede wszystkim musi brzmieć, ponieważ audio jest tutaj bardzo ważne. Jeżeli mam być szczery, sprzęt nie ma aż takiego znaczenia, ważne jest to, żeby umieć go używać, bo smartfon i umiejętności dadzą naprawdę fajny efekt, jeżeli będziemy wiedzieli, co robimy, a brak umiejętności i drogi aparat prawdopodobnie nie przyniesie oszałamiającego obrazu. A skoro przy tworzeniu jesteśmy, sporo osób startuje z YouTube'em po najmniejszej linii oporu, z podejściem eee, przecież to proste, to tylko filmiki. Ani nie jest to proste, ani nie są to tylko filmiki. W dzisiejszych czasach, przy tak dużej konkurencji, z czego w Polsce ona nie jest jeszcze aż taka duża, trzeba w to troszkę włożyć wysiłku. Zarówno w przygotowanie kanału, jak i filmów. I tutaj mam na myśli montaż. Ale spokojnie, spokojnie, on nie jest wcale taki trudny, jak się dużej części osób wydaje. Jego naukę i implementację sugeruję po prostu wprowadzać stopniowo. Najpierw naucz się wycinać.
Wszystkie dłuższe pauzy, po, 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 powtórzenia, yy, yy, co ja tu miałem powiedzieć? A, zbędne fragmenty. Najpierw naucz się wycinać wszystkie dłuższe pauzy, powtórzenia, zbędne fragmenty. Kolejnymi krokami może być dodawanie muzyki, następnie b-rolli, tytułów, napisów, przejść, a na końcu efektów dźwiękowych. Kiedy film masz już gotowy, przychodzi moment publikacji, a razem z nim najważniejsza rzecz, która bardzo często decyduje o sukcesie tego filmu. No bo zobacz, możesz nagrać i zmontować najlepszy film na świecie, ale jeżeli nikogo ten film nie zainteresuje, no to nie ma tak naprawdę możliwości, żeby on podbił YouTube'a. Czemu? No bo nikt nie będzie w niego klikał. To właśnie to kliknięcia ludzi decydują o tym, czy dany film będzie zdobywał wyświetlenia, co w sumie jest logiczne, prawda? A żeby ludzie klikali w dany film, najpierw muszą go zauważyć, a następnie chcieć w niego kliknąć. A za to wszystko odpowiada tak zwane opakowanie, czyli trójca: pomysł na film, miniaturka oraz tytuł. Ogólnie rzecz biorąc, temat jest, no powiedziałbym, że nieskończenie długi. Troszkę już o tym nagrywałem i wiele, wiele razy jeszcze będę nagrywał, dlatego też w tym filmie nie będę tego tematu aż tak bardzo rozwijał, bo to nie jest miejsce na to. Natomiast to, co musisz zapamiętać koniecznie, dlatego ten punkt jest taki ważny, to to, że miniaturka i tytuł to nie jest jakaś bzdura, którą robi się na kolanie w ciągu trzech minut zaraz przed publikacją filmu w momencie, kiedy ten film wysyłamy. To jest najważniejsza rzecz w całym filmie. Bez dobrej miniatury i tytułu twój film nie ma szans na odniesienie sukcesu na YouTubie. Dlatego jeżeli chcesz się wybić na YouTubie, pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić lub powinna zrobić, jest właśnie nauczyć się robić dobre, zauważalne, klikalne miniatury oraz pisać chwytliwe tytuły. Powoli przechodzimy sobie przez najważniejsze, a zarazem podstawowe kwestie. Zostały nam jeszcze tylko dwa punkty. Jeżeli mogę Cię o coś prosić, tak z ciekawości, to daj znać teraz w komentarzu, o czym myślisz, że te dwa ostatnie punkty będą. Raz, że chcę coś sprawdzić, a dwa, przyda mi się to do kolejnych filmów, więc z góry bardzo serdecznie dziękuję. Namaste. Wracając do tematu. Dużo osób gra w YouTube'a na ślepo, a nie musi, a w sumie nawet powiem więcej, nie powinna. Co to znaczy? Tworząc coś na YouTube'a zgadujesz. Zgadujesz, czy pomysł na film się spodoba, czy treść filmu się spodoba, tak samo jak prowadzenie, montaż czy ewentualne call to action. Zgadujesz również, czy miniatura będzie przyciągała wzrok, a tytuł będzie przekonywał do tego, żeby w dany film wejść. To wszystko jest zgadywanką. Nawet najwięksi twórcy nie do końca wiedzą, jak ich pomysły zostaną odebrane. Oczywiście z nabytym doświadczeniem są w stanie lepiej to przewidzieć, natomiast i tak poniekąd zgadują. I wiesz, co robią najwięksi twórcy, to również ty powinieneś robić. Zgadują, ale później sprawdzają, czy zgadli. Na YouTube, dokładnie w YouTube Studio, jest taka zakładka, która nazywa się statystyki, potocznie nazywana analityką. Znajdziesz tam dosłownie wszystkie istotne dane dotyczące Twojego kanału. Przykładowo z takich podstawowych: wyświetlenia miniatur, czyli to, czy YouTube Cię ukrywa, czy jednak być może pokazuje. C T R, czyli jak często ludzie klikają w Twoje filmy. Czas oglądania, czy utrzymanie uwagi, co pokazuje, jak ludziom podobał się Twój film. I wiele, wiele innych statystyk, dzięki którym nie musisz grać na ślepo, tylko możesz analizować to, co robisz, jaki to przynosi efekt i poprawiać wszystkie niedociągnięcia z filmu na film. I to jest właśnie bardzo, bardzo ważne, by w każdym filmie starać się coś ulepszyć i robić coraz lepsze filmy.
Bo nie możesz stanąć w miejscu, tak jak robi dużo początkujących twórców i właśnie o tym pogadamy sobie w ostatnim punkcie. YouTube jest w pewnym sensie dosyć powtarzalnym procesem. Wymyślamy film, następnie miniaturę i tytuł, nagrywamy ten film, montujemy, publikujemy, czekamy na efekt, sprawdzamy statystykę, powtarzamy. I tutaj będę z tobą całkowicie szczery. Jeżeli zaczynasz, to istnieje bardzo spora szansa, że wszystkie te punkty robisz strasznie chujowo. Nawet jeżeli ci się to podoba i uważasz, że to jest arcydzieło, to jak za pół roku na to spojrzysz, to powiesz, o matko, ale to było słabe. Nie zrozum mnie źle, to jest normalne, każdy jak zaczyna coś robić, to robi to słabo. Natomiast na YouTubie jest problem z małymi kanałami, gdzie ludzie często bardzo zatrzymują się i nie widać u nich żadnego progresu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale współpracowałem z wieloma małymi kanałami i na początku, kiedy analizowałem miniaturki, montaż, prowadzenie, pomysły na film i tak dalej, z filmu na film nie było widać żadnej poprawy. Z miesiąca na miesiąc też nie było widać poprawy. Z pół roku na pół roku też bardzo często nie było widać żadnej poprawy. I okej, jeżeli to działa, ale zazwyczaj problem jest w tym, że to nie działa. W związku z czym ostatni punkt jest dosyć prosty. Po prostu ucz się i poprawiaj to, co robisz. Ja jestem na YouTubie od dwa tysiące dwunastego roku, a i tak parę godzin w ciągu tygodnia poświęcam na naukę, czy to grafiki, montażu, nagrywania, pisania, czy storytellingu. A właśnie, nie mówiłem o storytellingu, ale to jest temat o wiele bardziej zaawansowany, który na początku nie jest Ci potrzebny, natomiast pogadamy sobie o nim w przyszłości, bo też warto storytellingu używać w swoich filmach. Natomiast jeżeli teraz chcesz się jeszcze czegoś nauczyć, to polecam ten film tutaj. W nim tłumaczę, jak działa algorytm YouTube'a, a to akurat musisz wiedzieć, kiedy zaczynasz z kanałem na YouTubie. A film trwa tylko siedem minut, więc klikaj i oglądaj.